B pięćset dwanaście to jest B sto trzydzieści meda inseminowana. Zobaczymy, co tu się dzieje. Tak podkarmiałem, z tyłu była podkarmiaczka. O, no pełno pszczół. Cóż można powiedzieć, pszczoły zakarmione są na fest. Medy stworzył bardzo silne rodziny. Jest to bardzo ciekawa reproduktorka. To jest pszczoła B sto trzydzieści od Auli Majer, inseminowana trutniami od tego Cigera Z G, co ma skrót, tak? Hmm, czyli to, z czego pochodzi pszczoła Buckfast G Z, z tego pochodzi.